Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie 2020 za nami. To wydarzenie cykliczne organizowane przez województwo łódzkie, które na stałe wpisało się w kalendarz najważniejszych imprez gospodarczych w Polsce. Forum jest okazją do wymiany doświadczeń między przedsiębiorcami, szczególnie małych i średnich firm. Tegoroczna edycja ze względu na pandemię odbywała się online. Ważnym punktem forum było przyznanie Nagrody Gospodarczej Województwa Łódzkiego Biznes na Plus. Co roku nagradzane są firmy, które budują pozytywny wizerunek regionu i przyczyniają się do jego rozwoju gospodarczego. Szczepionki na COVID-19 mogą stać się naszą szansą na powrót do normalności, mówił w Łodzi premier Mateusz Morawiecki, który przedstawił informacje dotyczące zakupu szczepionek dla Polski. Po konferencji prasowej szef rządu, marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber oraz wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński udali się z wizytą do szpitala rezerwowego w łódzkiej hali Expo. Spotkali się z przedstawicielami lekarzy, którzy będą pracować w tym szpitalu. Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie przekaże blisko 40 milionów złotych na udrożnienie i ustabilizowanie koryta rzeki Pilicy w Sulejowie. Podpisana została już umowa z wykonawcą robót. Podstawowym celem projektu jest poprawa jakości wody w Pilicy i zbiornika Sulejów.
Dla województwa łódzkiego problem suszy, problem wody to jest niezwykle ważna rzecz, ważna sprawa. Bezpieczeństwo związane z tymi kwestiami to kwestia, która nas na pewno inspiruje do działania.
Aktor i reżyser Marcin Hycnar został nowym dyrektorem Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi. Taką decyzję podjął Zarząd Województwa Łódzkiego. Marcin Hycnar na stanowisku dyrektora Teatru Jaracza zastąpił Waldemara Zawodzińskiego.
Nowy dyrektor będzie jednocześnie łączył funkcję dyrektora naczelnego instytucji, jak i osoby odpowiedzialnej za wyraz artystyczny teatru. Od 1 grudnia 2020 roku rozpoczyna pan Marcin Hycnar swoją nową misję.
W Radomsku uruchomiony został punkt pobrań osocza od ozdrowieńców. Osoby, które chcą oddać osocze, proszone są o wcześniejszy kontakt z punktem pobrań w szpitalu powiatowym w Radomsku. Wymiana doświadczeń związanych z działaniami na rzecz walki z pandemią była jednym z punktów konwentu marszałków województw. W posiedzeniu zorganizowanym w trybie zdalnym wziął udział Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Telewizja Centrum ma już ponad 30 lat. Korzystanie z naszych usług to mnóstwo korzyści. Po pierwsze, jest nią bogata oferta programowa, pośród której każdy znajdzie coś dla siebie. Po drugie, pokazaliśmy, że internet może być szybki, stabilny i przede wszystkim tani. Co również istotne, pełnimy ważną misję w życiu Zgierza. Poprzez program lokalny dostarczamy Państwu informacje dotyczące naszego miasta. Tworzymy zespół ludzi, którzy lubią to, co robią, dlatego też tworzenie nowych reportaży i programów cyklicznych ku zadowoleniu widzów to dla nas priorytet.
Jakość bardzo się poprawiła. Sposób organizacji wywiadów, sposób nagrywania, fotografowania jest profesjonalny.
Bo jednak takie lokalne wiadomości dla niektórych są ciekawe.
Żeby ludzie wiedzieli, co się dzieje. Zadowolona jestem, oglądam często.
Telewizja ogólna to nie nadaje dużo rzeczy, a w lokalnym się pan więcej coś dowie.
Korzystając z naszych usług internetu czy telewizji, wspieracie Państwo finansowo nasze miasto. Jak powszechnie wiadomo, część z każdego podatku dochodowego wraca do budżetu miasta. Między innymi z tych środków realizuje się miejskie inwestycje, takie jak budowę dróg, chodników czy placów zabaw.
Kwoty tego podatku są całkiem spore i to nas bardzo cieszy, bo to rzeczywiście przyczynia się przynajmniej po części do budowy naszego również lokalnej społeczności. Te podatki przecież, jak wszyscy wiemy, część, tak zwany odpis podatkowy, część kwot podatku zostaje na miejscu, jest wykorzystywana przez samorządy. Wobec tego jest to bardzo, bardzo istotna również taki element budowy społeczności lokalnej.
Do Państwa dyspozycji pozostawiamy blisko 170 kanałów cyfrowej telewizji naziemnej, satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług i dziękujemy, że jesteście z nami.
Dzień dobry, jest 20 stycznia, Emila Okupska, zapraszam na środowe wydanie programu lokalnego Telewizji Centrum. A w dzisiejszych wydarzeniach powiemy m.in. o zawieszeniu kursowania linii numer 2 od lutego. Dla niektórych grozi to utratą pracy.
Będę musiała albo zrezygnować z pracy, jeżeli ktoś no, zechce mnie zabierać, ale to nie jest takie proste.
Znajdą tam pomoc i schronienie.
Czy z powodów bezdomności, czy z powodów przemocy domowej w rodzinie, czy ewentualnie, no jeżeli nastąpi jakieś zdarzenie losowe.
W poniedziałek na granicy Łodzi Zgierza spłonął sklep meblowy i magazyn mebli. Ogień ogarnął około 1000 m2 powierzchni budynku. Akcję ratowniczą utrudniał silny mróz.
Około godziny 13:30 otrzymaliśmy zgłoszenie od jednej z przejeżdżających osób, że na terenie tego budynku wydobywają się duże kłęby dymu. Stąd na miejsce zadysponowane zostały w pierwszej kolejności 4 zastępy Państwowej Straży Pożarnej, jeden zastęp z OSP. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że cały budynek, w którym znajdował się magazyn meblowy, objęty jest pożarem. Budynek był dość dużej powierzchni, bo zajmował około 600 metrów kwadratowych. Na szczęście w chwili trwania pożaru w środku nikt nie przebywał, w związku z czym nie było konieczności ewakuacji, nie było też osób poszkodowanych. W działaniach łącznie udział brało 13 zastępów Państwowej Straży Pożarnej oraz 2 zastępy z Ochotniczej Straży Pożarnej.
Ulica Okólna łączy Łódź ze Zgierzem w Łagiewnikach. To fragment drogi krajowej 71. Na czas prowadzenia akcji gaśniczej trzeba było zamknąć ruch po tej trasie. Policja wyznaczyła objazdy.
Konieczność wstrzymania ruchu na tym odcinku wynikała z tego, że warunki pogodowe, ujemna temperatura powodowały bardzo duże oblodzenie w związku z użytkowaną wodą potrzebną do gaszenia pożaru. Tak więc oblodzenie w tym miejscu jezdni było bardzo duże i byłoby to niebezpieczne dla przejeżdżających samochodów, stąd też po zakończeniu pożaru była na miejscu zadysponowana piaskarka, która przywróciła ten stan jezdni do prawidłowego funkcjonowania.
Znana jest też wstępna przyczyna wybuchu ognia.
Podobną przyczyną tego zdarzenia jest nieprawidłowe użytkowanie pieca na paliwo stałe, gdyż jak uzyskaliśmy informację od właściciela tej nieruchomości, ten piec był użytkowany, on był rozpalony i pozostawiony bez dozoru. Główne oznaki pożaru były właśnie w tym miejscu, gdzie znajdował się piec, w związku z czym to prawdopodobnie on był przyczyną powstania pożaru.
Z początkiem lutego zostanie zawieszone kursowanie międzymiastowego autobusu linii nr 2 łączącego Aleksandrów Łódzki, Zgierz i Stryków. Władze Zgierza podkreślają, że linia jest nierentowna, natomiast dojeżdżający nim do pracy mieszkańcy twierdzą, że autobus kursuje zawsze pełen pasażerów.
Funkcjonowanie międzygminnej linii autobusowej ma swoich zwolenników nie tylko wśród samych pracowników zakładów zlokalizowanych przy węźle autostradowym, ale również mieszkańców. Jednak trzeba przyznać, że w większości tym autobusem dojeżdżają zgierzanie do zakładów pracy. Jeżeli linia numer 2 przestanie jeździć, będą mieli spory problem z dotarciem do swoich miejsc zatrudnienia.
Ja jeżdżę rano, jeżdżę na popołudnie, więc autobus jest pełen. Więc nie wiem, czy jest małe zainteresowanie pracą, bo tam jest, no ja akurat pracuję w Voyant Beauty, no ale jeżdżą i do Corninga, jeżdżą do innych zakładów pracy, więc no nie wiem, czy jest takie małe zainteresowanie. Nie wiem, no będę musiała albo zrezygnować z pracy, jeżeli ktoś no, zechce mnie zabierać, ale to, no to nie jest takie proste.
Magistrat tłumaczy, że zawieszenie linii numer 2 jest ściśle związane z sytuacją epidemiologiczną i spadkiem liczby pasażerów. Wiceprezydent Zgierza Bohdan Bączak tłumaczy, że w związku z mniejszymi wpływami do budżetu miasta nie stać na dalsze finansowanie połączenia, którego roczny koszt to 800 tysięcy złotych. Jednak urzędnicy raczej nie spodziewali się tak negatywnej reakcji pasażerów. W sieci niemalże natychmiast pojawiło się sporo komentarzy mieszkańców, dla których decyzja miasta jest niezrozumiała. Ten temat rozwiniemy zaraz po wydarzeniach w programie Bliżej Zgierzan.
Bezpieczne schronienie w sytuacji nagłej utraty dachu nad głową. W Zgierzu powstało lokum tymczasowe. Korzystać będą mogli z niego wszyscy mieszkańcy naszego miasta. Co ważne, placówka działa nieodpłatnie i całodobowo. Kto i w jakich okolicznościach może skorzystać z pomocy, sprawdzaliśmy z naszą kamerą. Bezdomni, ofiary przemocy domowej czy osoby przeżywające kryzysy osobiste, rodzinne i społeczne mogą liczyć na dodatkowe wsparcie ze strony Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
To jest takie pomieszczenie tymczasowe dla osób, które się tu i teraz znajdą w kryzysowej sytuacji. I to jest teraz w dobie pandemii na przykład, żeby umieścić kogoś w placówce, musi być wykonany test. Więc taka osoba, która znajdzie się w kryzysie, a będzie oczekiwała na wynik testu, będzie mogła tutaj w tym mieszkaniu zamieszkać lub no, jak będzie chwilę oczekiwała na miejsce w placówce specjalistycznej. Czy z powodów bezdomności, czy z powodów przemocy domowej w rodzinie, czy ewentualnie, no jeżeli nastąpi jakieś zdarzenie losowe, też będzie możliwe do wykorzystania to mieszkanie.
W takim lokum osoba może przebywać do momentu znalezienia miejsca w specjalistycznej placówce, czy też do uzyskania wyniku testu na obecność COVID.
Osoba się może do nas zgłosić. Zdarzają się też czasami interwencje policji czy Straży Miejskiej, gdzie w godzinach nocnych, wieczornych ktoś z mieszkańców wskaże, że taka osoba jest w kryzysie, czy no, sama się zgłosi i takie zgłoszenia też mogą być. Tak, są podstawowe rzeczy, jest grzejnik, jest lodówka, czajnik. Tutaj przez kilka dni, jeżeli osoby będą przebywały, mają możliwość skorzystania z jadłodajni, gdzie mamy na terenie MOSiR-u jadłodajnię i też będą mogły korzystać z ciepłych posiłków. No są dwie kanapy, będą tutaj jeszcze łóżka polowe ewentualnie wstawione i no takie podstawowe wyposażenie.
Tego typu rozwiązanie to jedno z pierwszych w Polsce. Póki co w specjalnym pomieszczeniu maksymalnie przebywać mogą 4 osoby. Lokum pochodzi z zasobów komunalnych Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej. Sezon grzewczy trwa w najlepsze. Problem smogu w naszym mieście pozostaje nierozwiązany. Wielu zgierzan skorzystało z dofinansowań na wymianę starych pieców. To jednak nadal część mieszkańców pali czym popadnie. W naszym mieście Straż Miejska przeprowadziła już kilkadziesiąt kontroli pod kątem wypalania odpadów.
W naszym mieście w połowie stycznia dobowe normy zanieczyszczeń powietrza zostały wielokrotnie przekroczone. Obecnie jest nieco lepiej, ale problem smogu jest znaczący. Spadek temperatury bardzo szybko odbił się na stanie powietrza w Zgierzu.
Związało się to z bardziej intensywnym ogrzewaniem budynków, a tym samym efektem był wzrost stężenia smogu nad miastem. Niskie temperatury, brak wiatru powoduje, że ten smog tutaj nad miastem pozostawał przez kilka dni.
W powietrzu, które wdychamy od kilku dni, znajduje się niemal cała tablica Mendelejewa. Są w nich siarka, rtęć, metale ciężkie, amoniak, związki azotu czy ołów. Negatywny wpływ zanieczyszczeń na zdrowie objawia się głównie problemami z układem oddechowym.
Wierzę, że jest szkodliwy. Tak, przede wszystkim nie powinni palić byle jakimi rzeczami. I od tego jest smród i smog.
Myślę, że na pewno trochę wpływa, że na pewno zanieczyszczenie powietrza wpływa też na to, jak nam się oddycha, na to, jakie mamy płuca, na pewno.
Straż Miejska w ostatnich dniach jeszcze skrupulatniej kontrolowała, co zgierzanie spalają w piecach i kominkach. W czasie kontroli nie tylko sprawdza się, czym pali się w piecu, ale również sprawdzany jest stan techniczny instalacji grzewczej.
W Zgierzu główny problem to są bardzo stare tak zwane piece czy kotły, bo dzisiaj mówimy o kotłach, to są kotły już pozaklasowe. To są kotły w większości jeszcze z lat 70. czy 80. ubiegłego stulecia, które dzisiaj nie spełniają żadnych norm. I musimy pamiętać, że te kotły, czy właściciele muszą pamiętać, że te kotły w ciągu najbliższych 5 lat będą musieli wymienić. Na kotły najnowszej generacji są to kotły tak zwanej piątej klasy.
Aby zminimalizować ryzyko wystąpienia smogu, powinniśmy popularyzować publiczne środki transportu, takie jak tramwaje, autobusy, czy zwiększać obszary zielone. Ograniczyć ilość samochodów w centrum. Wszelkie zauważalne nieprawidłowości związane ze spalaniem niedozwolonych przedmiotów w piecach można zgłaszać do Straży Miejskiej pod numerem telefonu 986.
W czwartek Polska znajdzie się w ciepłym wycinku niżu, co oznacza wysokie jak na tę porę roku temperatury oraz miejscami słoneczną i pogodną aurę. Jednakże to jeszcze nie koniec mrozów, a jedynie cieplejszy epizod. W kolejnych dniach nad nasz kraj napłyną jeszcze chłodne masy powietrza, a temperatury spadną poniżej zera. W czwartek na termometrach do 6 stopni. Umiarkowany wiatr powieje z południa. W piątek nasz region znajdzie się w ciepłym sektorze niżu. Tego dnia słupki rtęci pokażą do 6 kresek w ciągu dnia i do 2 na plusie nocą. W sobotę zachmurzenie umiarkowane, możliwe opady deszczu. Temperatura maksymalna w ciągu dnia także na poziomie 6 stopni. W nocy temperatura na poziomie 3 stopni Celsjusza. Ciśnienie będzie spadać. W weekend wyniesie 990 hektopaskali. A ja dziękuję za mile spędzone popołudnie, ale zostańcie Państwo z nami, bowiem już po krótkiej przerwie program Bliżej Zgierzan. Kolejne z nami spotkanie już w piątek o stałej porze. Dobrego popołudnia życzę. Pozdrawiam.
Nie ma w ogóle możliwości dojazdu do pracy, ponieważ tylko 3 na, nie wiem, 12-15 zakładów dowozi swoich pracowników, a pozostali ludzie, zgierzanie głównie dojeżdżający do Strykowa, no niestety od 1 lutego dzięki tej decyzji zostaną najprawdopodobniej bez pracy, bo nie będą mieli możliwości dojechania do pracy.
Władze miasta mówią, że to jest nierentowna linia, że się nie opłaca, no ale wy jako tutaj użytkownicy co o tym sądzicie?
Z mojego punktu widzenia, biorąc pod uwagę mój system zmianowy, pracuję 2 dni, 2 dni mam wolnego, więc co drugi dzień dojeżdżając do pracy w godzinach rozpoczynających pracę, tak jak hale produkcyjne pracują, czyli na godzinę 6, 14, 18, do Strykowa dojeżdża około 20 zgierzan, więc informacja o tym, że utrata pracy przez około 60 zgierzan jest nierentowna, jest dramatem, jest w ogóle nie do pojęcia dla ludzi.
No zdecydowanie mówimy o zawieszeniu tej linii i o ile oczywiście u osób korzystających na dzień dzisiejszy z tej linii może to wzbudzać pewne kontrowersje, no bo miały pewną możliwość dojazdu do, no głównie mówimy do Strykowa, tak? I może to być na tą chwilę kontrowersyjne. O tyle dziwi mnie jakiekolwiek zdziwienie u innych osób, zwłaszcza u osób, które przy informacji o tym, że to będzie zawieszone na komisjach wręcz mówiły, że no nareszcie taki ruch, że w końcu ile czasu miasto może wykładać rocznie prawie 800 tysięcy złotych do linii, do którą jeździ naprawdę mało osób w stosunku do kosztów, jakie są ponoszone, tak? Chcę powiedzieć, że już od dawna prowadzone były rozmowy z uczestnikami porozumienia, czyli z gminą Aleksandrów, gminą Stryków, gminą Zgierz, starostwem powiatowym. Przedstawialiśmy, jak wyglądają koszty tej linii, ile Zgierz w to wkłada, w jakiej jesteśmy sytuacji, że w międzyczasie zmieniały się także stawki wozokilometra, więc koszt tego. Jednocześnie regularnie spada zainteresowanie tą linią, co między innymi spowodowane jest tym, że akurat zgierzanie dobrze to widzą, ci, którzy chcą oczywiście to zobaczyć, a nie uprawiają polityki, że coraz więcej firm, które na terenie Strykowa mają swoje bazy, organizuje bezpłatny transport dla swoich pracowników.
Ja nie bagatelizuję, czy tam dojeżdża 5, czy 7, czy 10 osób, aczkolwiek nie można też zupełnie odrzucić rachunku ekonomicznego. Jeżeli ta kwota jest taka, o jakiej się mówi, Czyli milion czy ponad milion dzielone między samorządy, a osób jest bardzo mało, no to należałoby się zastanowić, czy jest jakaś inna możliwość rozwiązania sprawy dojazdu, bo ja przyznam, że ta sprawa jest po raz pierwszy taka, że na przykład nie wpłynęło z reguły w takiej sytuacji, na przykład wpływają petycje z podpisami. Ja powiem, że dzisiaj z radnym i dyrektorem mojego biura Łukaszem, tutaj obecnym, chcieliśmy zrobić sobie trasę do Strykowa i z powrotem, żeby zorientować się, żeby po prostu na żywo to zobaczyć. Natomiast rozkład jazdy jest tak skonstruowany, że naprawdę trudno było się po pierwsze zorientować. Ten autobus jeździ rzadko, ale wydaje się, że już w pierwszym momencie przychodzi do głowy taka refleksja, czy tego problemu nie można rozwiązać inaczej, bo jeżeli, a jest tam strefa, jest wielu pracodawców, są pracodawcy, którzy dowożą swoich pracowników, to czy nie można by było w ten sposób zrobić, żeby na przykład firma dorzuciła kilka groszy, kilka, no nie wiem, ile by to było pieniążków, żeby kilku czy kilkunastu pracowników dojeżdżało, skoro i tak ten autobus jeździ. To może być też jakaś umowa między samorządem a firmą.
Myślę, że wiele działań samorządu, wspólnoty jako takiej powinno się kierować tym, aby realizować zadania, które oczekują mieszkańcy. I mieszkańcy oczekują tej linii, jak i innych linii w Zgierzu, ponieważ jedna jest bardziej dochodowa, inna jest mniej dochodowa, ale generalnie dobra sieć komunikacji miejskiej powoduje lepsze standardy życia mieszkańców. I to jest istota tego zjawiska, bo wiadomo, że szereg działań jest niekorzystnych, na przykład finansowo, chociażby Orliki, ale z punktu widzenia społecznego są bardzo korzystne. Podobnie jak tramwaj, podobnie jak autobus, jest to rzecz, która dla mieszkańców jest kluczowa i ważna.
I teraz kwestia jest dorozumienia się z uczestnikami porozumienia w celu wypracowania nowej formuły. Na pewno urealnienia finansowania, ale być może także zastanowienia się nad przebiegiem tej linii, co miałoby wpływ na ilość kilometrów, jaką ten autobus jeździ. No tak jak mówiliśmy, to jest około 5 do 5,5 tysiąca pasażerów rocznie. Linią numer 1 bądź 5 w miesiącu przewozimy dużo więcej pasażerów, a i jej koszt jest dużo niższy ze względu na to, że jest dużo krótsza, tak? W związku z tym no jasną rzeczą jest, że zwłaszcza w dobie dzisiejszej, zwłaszcza w dobie pandemii, gdzie przychody samorządów znacznie spadły, że jak nas wszystkich, to nie jest jakaś odkrywcza rzecz, którą mówię w tej chwili.
Wiemy, że Porozumienie między gminami zakłada, że ten autobus powinien być w odpowiednich gabarytach i tak dalej. I być może faktycznie w okresie pandemii, gdzie część pracy zdalna jest inaczej porozkładana, on może wydawać się, że jeździ pusty. No tylko trzeba pamiętać, że no, każde właśnie miejsce pracy jest cenne i trzeba szukać innych rozwiązań, bo to jest trochę taki sam przykład jak z bibliotekami, który ostatnio także omawialiśmy. No, oczywiście najłatwiej jest wszystko zlikwidować, tylko odbudować później coś takiego jest niezwykle trudno.
Myślę sobie, że to oczywiście jest jakieś czasowe utrudnienie dla tej grupy osób, która korzystała z tego transportu. Mamy połączenie w tej chwili ze Zgierza, które nie jest likwidowane, do Łagiewnik. Pozostaje ten kolejny fragment. No bądź droga na tą chwilę, droga kolejowa. W tej chwili akurat działa komunikacja autobusowa zastępcza, bo kolej przy tym remoncie tak obsługuje. No, trzeba szukać rozwiązań. Ja mówię, no, szanowni państwo, nie ma takiej możliwości, aby wydawać miliony złotych na autobusy, którymi w większości czasu jeździ powietrze i koszt jest w żaden sposób nieadekwatny do ilości osób, które tam jeżdżą.
Apelujemy o jakiekolwiek próby podejścia, negocjacji, nie wiem, zmniejszenie ilości godzin połączeń, w sensie, żeby dopasować linię na godziny rozpoczynające pracę. W weekendy można, bądź w święta, bo wiadomo, że hale produkcyjne pracują też w weekendy i w święta, można zmniejszyć tabor, w sensie nie puszczać autobusów przegubowych w momencie, kiedy jedzie 5 czy 7 osób, można puścić busy, przecież Markab dysponuje w taborze swoim busami.